Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we vlogu. Pada, więc jakoś bardzo się z tego powodu nie cieszę, ale kurier był i mam moje zamówienie imieninowe. To jest taka duża paczka. A ja zamawiałam dokładnie, nie wiem, 7 długopisów, znaczy tam markerów, pisaków i tak dalej, więc obstawiam, że im się już małe pudełka skończyły.
O! <laughs> Karteczki! To chyba jako gratis na urodziny sklepu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no 9. Dobra. I reszta. Widać, że się mini? Chyba nie będzie. O, widać. Niebieskie są zwykłe? Tak, niebieskie są zwykłe i fioletowe. No spoko. Niech będzie. Tym razem cztery, nie wiem, jak to pokazać. Cztery cienkopisy. Stabilo. Potrzebowałam czarnego i szarego i jeszcze do tego wzięłam dwa brązowe. Ostatnio więcej zaczęłam robić notatek do szkoły. Do tego moje dwa ulubione Koi Coloring Brush Pen. Liliowy i różowy, jasne. Oczywiście nie mogło zabraknąć brush pen Ecoline. Jakoś się bardzo polubiłam z Jelly Roll i teraz mam srebrny Jelly Roll. Super. Widzicie to? To jest nowość w Paper Concept na teraz i to są mildlinery, te zebra. Akurat wzięłam z końcówką też brush pen z tej strony. A z tej zwykła taka flamastrowa. Ciekawa jestem.
Jaki ładny. Zakochałam się.